Dzień dobry. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy o koronawirusie,
W związku ze zdobyciem stu subskrypcji na kanale mamy dla Was konkurs z nagrodami
w którym do wygrania są drewniane slidery od marki Motoslidery z pełną możliwością personalizacji pod względem koloru, kształtu, własnego loga z boku. O drewnianych sliderach zostało powiedziane już wiele, nie będę się o nich rozgadywał. Na pewno jeśli je wygracie, będziecie zadowoleni.
i okulary do lansowania się w padoku. Co zrobić, żeby wziąć udział? Należy zasubskrybować nasz kanał, w opisie pod filmem wpisać biorę udział, polubić nasz profil facebookowy i udostępnić post konkursowy na swoim profilu. Szczegółowa instrukcja w opisie pod filmem.
Konkurs będzie trwał do dwudziestego pierwszego marca, do soboty. W niedzielę ogłosimy zwycięzcę, a tymczasem do zobaczenia.